Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next
Siemano widzowie! Halo, halo, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. Siema, siema, siemano. Ej, no za głośny. O, trochę muszę siebie przyciszyć, bo jestem trochę za głośno. Jeszcze można to podgłosić, ale trochę ściszę. No dobra, teraz powinno być git, widzowie. Witam was, zrobiłem topkę donate'ów w lewym górnym rogu. Iść na plazę i idę. Co tak wcześnie dziś? Albo tak. A dzisiaj wcześniej, wcześniej dziś, no. Stawcie widzowie na początek łapkę w górę. Top model? Nie, nie ma szans. Ja nie gram w takie rzeczy. Alan jeszcze mnie na kurde na, na tym, na, na, na Discordzie, bo wiem, że nie masz, co ci powiem, zwyzywał mnie gościu, że go skamowałem, że za donaty nie dostał huge'a. Gdzie ja mu r- tłumaczyłem, że ja nic nie powiedziałem, że mu nie dam tego huge'a, powiedziałem, że mu dam, to ten w ogóle mnie zaczął wyzywać i tak dalej, ja weź. Zaczął mnie wyzywać, dostał bana na Discordzie i trudno. I się skończyło. Ale i tak mu wyślę, i tak mu wyślę, bo faktycznie wysłał te donaty, ale nie musiał mnie wyzywać, bo powiedziałem mu, że wyślę i tak. Napiszę do niego, żeby mi nick podał. Nawet, że mnie zwyzywał, to mu wyślę, bo będzie, że skamuje, nie? A, poczekajcie, bo ja nie zdążyłem. O, dobra, bo muszę tutaj jeszcze zrobić topkę donate'ów. Żeby wszystkich było donate'ów. Nogi mu powyrywa. Aha, siema, siema masło.
Wszys- wszystkie donate. A nie, też top miesiąca nie będzie. Top miesiąca. U Droverka? Agent wysłał prawie tysiąc złotych? No wiem. To niech mi wyśle, a nie, mi by się przydało. Ej, no nie mogę jakby dodać. Dobra, wezmę szablon. A nie, nie mogę. Nie top miesiąca, tylko... No dobra, ranking miesiąca. Nie no, nie mogę zmienić przez to, że zasrane to jest, no. Jeden K, no widzisz. Czekajcie, na razie dam wam taki ekran. Czemu nie mogę tego przesunąć? No to za gówno. Ja bym chciał w prawo przesunąć. Nie no, nie ma szans, teraz nie robię tego. Siema Nexish, siema. Dobra, nie robię teraz tego, widzowie. Halo? Słychać? Dobra. Już teraz nie będę tego ogarniał. Później zrobię tą topkę. Co tam, Alan? Co ty chcesz? Po co ty huge Machinega kupiłeś? Aha, no widzisz. Po co ty to pokupowałeś, człowieku? Nie kupiłem dzbanie? To skąd ty to masz? Zrobiłeś czy co? Przecież to kupiłeś. Zrobiłem se za sto pięćdziesiąt milionów. Jo! To Sigma. No jesteś na plus. Um, dodam. Przypnę ten komentarz. Siema, siema, mój net ma lagi? No to chyba właśnie twój, mój chyba nie powinien mieć. Ej właśnie, wie ktoś gdzie jest elf? Wie ktoś gdzie jest elf?
O właśnie, przypinam. Ej, zobaczy ktoś, czy działają ten, wszystkie linki. Jeszcze tylko siedemdziesiąt pięć M, no i C G M K, no i C G M K, kurde, fajnie. Właśnie, Rolada, powiedz albo pokaż, C G M K. Niedługo oddasz, to szybko w miarę zarabiasz. Ej, widzowie, mam jeszcze trochę gemów, to jeszcze mogę kupić w sumie jakieś huge, ale jakieś nie. Jest warunek, nie chcę jakichś Red Wolfów czy coś. Jakbyście mieli tanie, ale ładne huge, tanie, do normalnie dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem to maksimum, ale żeby ładne były. Aha, pogryzłeś mi kable. Pokażę to za chwilę. To pokażę zaraz. Jak macie jakiegoś huge'a na sprzedaż ładnego, wyślijcie mi mailboxu, dobra? To ja kupię od was. Chodź na surf już, czekaj. Dobra, ja zdejmuję chyba to. Dobra, nie wiem. Zdjąć widzę, czy lepiej jak mam założone? Chyba jak mam założone tamte czerwone, tylko jakbym miał coś... Dał jakąś gierkę za Nexish miałem, bo to... Nie no, dlaczego wy chcecie tak te gierki? Ej właśnie, co mam z tym zrobić? Jak to spadło, boż. Mogę za darmo to oddać. Chce ktoś to za darmo w ogóle? To. Może kto komuś się przyda. Teraz przypnij. A czemu? Nie działały linki? Co z tym mogę zrobić? Może ty spróbujesz, Alan, sprzedać. O! Alanowi dam widzę, bo może uda mu się cokolwiek zarobić i wtedy będzie mógł mi zwrócić już, wiecie, całość. Może mu się uda zarobić, bo wtedy grupa nie działała. A, dobra. Kurde, jaki katar. Ej, no skam masz bana, ale nie, bo on jest mi winien gemy, to szybciej akurat zarobi. A mi to jest niepotrzebne w ogóle. Dobra, Antek. Dawaj, idę na Normal Worlda. Co ja zrobiłem? Powyłączałem wszystko. Idę na Normal Worlda i pokażesz gdzieś e, gdzie jest elf. Kurde, droverku ma live'a, więc mało osób jest. Mało osób, bo droverek ma live'a. W ogóle się w donate nie mieści ten. Właśnie Kamil, ten co wczoraj wysłał.
Dołącz do mnie, jak ciebie nie ma tu, dobra? Antek, bo ty Antek masz nick, co nie? To dołącz, za pół godziny kalendarz. O, ja nie robię w ogóle tego kalendarza, zobacz jak ja jestem do tyłu. Jestem tak do tyłu. O, może być. Jestem tak do tyłu z tymi rzeczami, dobra, dołącz i pokaż nam. To rób O P nagrody są. Wiem, czterdzieści giftów podobno. Chodź Kiciuś, nie drap, nie drap. Dobra, wypuszczam cię, idź człowieku. Idź. O, kota wypuściłem, bo mi w drzwi drapie, że chce wyjść. U mnie jest od kwietnia puszczałem fajerwerki. <laughs> Co ty gadasz? Jest nawet sto gift? Uuu. No dobra, gdzie jest elf? Pokazuj. Patrzcie teraz widzę, bo Antek nam pokazuje, gdzie mamy yy, tego elfa. Zobaczę, czy w ogóle... Czemu ja nic z pociągu jeszcze nie dostałem? Jak się miewa? A dobrze. Patrzcie widzowie, bo on nam pokazuje, gdzie jest elf. Tutaj. Co tu w ścianie znowu, czy co? Gdzie on jest? A, tu do góry, gdzieś. Kurde, mi się blokuje. Aż tak schowany. Gdzie on jest? O, jest faktycznie widzowie. Dzięki, dzięki. Jest tutaj elf. O fuck, zbugowałem się chyba. A nie, dobra. Weź teraz stąd wyjdź. Tutaj widzowie jest. Nie wiem, która to jest kraina. Trzecia, ta? O nie, wszedłem do minigierki. Ale kamparel. Wszedłem niechcący do minigierki. Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle w tej gierce. Dobra, ja chcę wyjść z tego. Domek kliknij na wie, wiem, no kliknąłem. Aha, gdzie ja jestem? O, dobra. To jest widzowie na trzeciej kraince, nie. Czwarta, na piątej? Gdzie to jest? Na szóstej chyba, na szóstej. Tutaj, tam u góry jest. Odbiorę sobie tutaj gifciki. Mam jakiegoś ekskluzywka na noso? Yo!
Szybko i wtedy, gdy się bawię, jak zarabiam to wszystko.
Jo, dziękuję za pięć złotych donajcika, Quelku!
Kłelku. pięć złotych. Masz.
Dziękuję bardzo! Dziękuję! Kłelku Sigma widzowie, dziękuję bardzo Sigiemko za pięć złotych, yo! Yo! Niedługo będę mógł wypłacić. Zaraz zobaczę, ile mi brakuje, bo to procenty zabiera, więc nie, nie dostałem równo pięciu złotych. Mam osiemnaście złotych, czyli jeszcze jakieś, nie wiem, ze cztery złote ktoś jeszcze mi wyśle donate i będzie, kurde, będę mógł wypłacić wtedy. Dziękuję Sigiemko! Sigma, Sigma z ciebie, kurde. Kurde, dziękuję. To się szanuje, widzowie. To się, widzowie, szanuje. Kurde, za głośno mam ten mikrofon. Trochę ściszę, dobra. Mo mogłeś za jeden złoty, bo by było Sigma, Sigma Boy Rel, ale wtedy są za długie te piosenki. Będę musiał skipować i wiadomości nie przeczyta, tylko ja będę czy czy czytał. Ale za złotówkę jest faktycznie Sigma, Sigma Boy i to fajne nawet, bo to jest przeróbka chyba, albo nie, oryginał. Ale za ten... Chyba za trzy dyszki jest fajne bardzo, zaraz wam powiem. Eee, to... Sigma Boy jest za złotówkę. A co jest za sto złotych? Nie, za pięć złotych to właśnie. Jestem muzykantem, jest fajne, za dwie dychy. I za sto złotych jest Taco Terror, za pięć dych Traktor. Sigiemka, Sigiemka. Trade już wysyłam. Kiedy oni naprawią te trade'y? O, z podpisem. Esencji. Na loso. O, dziękuję bardzo, ja mam jakieś ekskluzywki, nawet nie wiem. Dziękuję bardzo, widzę, robimy loso na ekskluzywka. Dziękuję ci bardzo, człowieku. Od razu mówię, widzę, jak z- za donaty też ten. Dodaje się czas. Za donaty też się dodaje czas. Możecie pisać E X C. Jak coś, to za donaty też czas się dolicza do liczniku. Daj też donate za dwadzieścia. A nie wiem. Dobra, mogę dać, ale to... No dobra, dam. Jak to się dawało to? I tu, wyślij testową wiadomość. dwadzieścia. Bo tu nie mam przyciętych piosenek i przez to leci cały czas.
Way, so I got a chance to surf.
Jestem muzykantem, konszabelantem, my muzykanci, konsabelanci.
Chyba zaraz przytnę od razu, bo jak ktoś wyśle donate'a, to... Chcecie głośniej, widzowie?
Ja umiem grać, my umiemy grać, a na czym?
Chcecie głośniej?
Na pianinie.
I got a chance to surf. Woke up six o'clock in the morning, had another dream. I was up, I was on it. First time I done paid no mind, but it's happened again.
Słabo X D, ale dobra.
I can feel it coming on it. Steady pacing in the room by myself, feeling like I'm in the mental home, wondering the outcome. It's about to be a change, I can see it. Had a dream, I just bought a new house for my mom.
Jestem muzykantem, konszabelantem, my muzykanci, konsabelanci.
Siema gościa zasada.
Ja umiem grać, my umiemy grać, a na czym? Na flecie.
Way, so I got a chance to surf.
A na flecie fiju, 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 a na flecie fiju, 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 fiju gram. A na flecie fiju, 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 a na flecie fiju, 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 fiju gram.
Albo tako, albo ja mam trak. Że tako czy
Jestem muzykantem, konszabelantem, my muzykanci, konsabelanci. Ja umiem grać, my umiemy grać, a na czym? Na skrzypcach.
Woke up six o'clock in the morning, had another dream. I was up, I was on it. First time I done paid no mind, but it's happened again. I can feel it coming on it. Steady pacing in the room by myself, feeling like I'm in the mental home, wondering the outcome. It's about to be a change, I can see it. Had a dream, I just bought a new house for my mom.
Jestem muzykantem, konszabelantem, my muzykanci, konsabelanci. Ja umiem grać, my umiemy grać, a na czym? Na trąbce.
Way, so I got a chance to surf.
Dobra.
Vítam vás Jožko Ferko a toto bude môj YouTube kanál a tu budem natáčať hry.
Tako? Ojej. No to dobra, za stówkę wbijamy, terror.
I hate.
Wystarczy, widzowie, ale ja chyba to zaraz przytnę dosłownie już. Albo dobra, potem. Borys Kibidi, widzowie. Halo, dobra. Piszcie prezent zamiast E X C, piszcie prezent i se rozdajemy. Jakie wymagania? Teraz nie ma, wystarczy łapkę w górę zostawić. Na ekskluzywka nie ma, ale na Huge jest grupka. Ty, ja mam dużo ekskluzywków na Loso, dobra. Piszcie sobie szybko prezent. Chce ktoś kupić maszynek? Siema, sorry za opóźnienie, spoko, please give away huge. Zaraz będzie, zaraz będzie. Spokojnie. Jak coś, Żaneta.